Dobra. Dziewczyna od. Dobra, druga, druga, druga część Brookhaven. Jedna impreza. Tego. A to ten jest V I P. Dobra, chłopak usyć bocian. O matko, ale dobra. Trudno wyszła. Dobra. Ciul, jednak nie będzie drugiej części Brookhaven. Znaczy trzeciej, bo na razie jakby ten, co wcześniej nagrałem filmik Brookhaven, to to jest jakby druga część tego samego. Jakby to nie jest druga część, tylko nagrałem, bo mam limitowany czas. Więc no. Ja tak czasami nagrywać jakby coś. Tak. Dobra. Jedziemy. Jeden, jeden, o teraz jak drifty po... Zapraszam, link macie w opisie do Robloxa i do tej gry. Bo idealny domek mały. Posiada Silvaba. Dobra. To by był już na koniec. Wita się prezydent. No, więc Klub, klub. No dobra, jeszcze sobie pojedziemy do klubu. Ale jest, ale sam. A, mm. Sam pójdziemy do klubu. Bez tego Józefa. Bo kończy odcinku, więc no. Więc no. Więc zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam na kolejne odcinki. Zapraszam na Brookhaven, możecie się pobawić z kolegami. Pograć sobie. Zrobić domki. No. Zapraszam. Intro.
With me.